W dalszym ciągu jesteśmy na Mazurach w miejscowości Pilchy, niedaleko Pisza i kanału Jeglińskiego, który jest bliski memu sercu jako żeglarzowi. Natomiast dzisiaj nie, nie o żeglarstwie ani kanałach, lecz o budowie kolejnego domu Aligator. Jak widzimy, powstała już konstrukcja. Konstrukcja stoi na płycie fundamentowej. Nie wiem, co mam Wam nowego powiedzieć po raz kolejny, pokazując nasze szkielety. Żeby z tradycji stało się zadość, pokazujemy znakowanie elementów dociętych na C N C. Proszę bardzo. Stężenia ukośne, które powodują, że nasza konstrukcja jest nieruszalna. Wszędzie oznakowanie C dwadzieścia cztery. O, tutaj mamy dzisiaj czerwone napisiki z firmy Sodra. Prawidłowo wykonane nadproże. Słupek pod elementem podtrzymującym strop, element poziomy, element pionowy, na nim elementy stojące, podwójny oczep, murłata i nad nią wróblówka usztywniająca krokwie. Dach <clears throat> widzimy, czy jest już przykryty membraną. Mamy kontrłaty, łaty i czekamy na bla-, dostawę blachodachówki już w najbliższy poniedziałek. Idziemy dalej. Widzimy, że tutaj czeka sobie rura do wprowadzenia do budynku. Rura jest luźno, można ją by wyciągnąć w ramach żartu klientowi, nie miałby wody, ale nie zrobimy tego. Przyjedzie hydraulik, podłączy do studni. Idziemy dalej, widzimy wysoko wystawiony cokół ze, ze styroduru, tak aby w środku było sucho i ciepło. Podwalinę mamy montowaną na stalowe dyble do płyty plus dodatkowo na kątowniki przez dwie podwaliny, jak to widać tu. Podwalina montowa-, postawiona jest na podkładkach z papy i podkładu do murłaty. Wchodzimy do środka, mamy już reprezentacyjne drzwi. Dominik przeniknął przez ścianę niczym duch. Tu mamy peszle doprowadzające prąd do środka. Jesteśmy w salonie. No jest tu trochę jak u nas w biurze, układ jest dokładnie ten sam. Mamy tutaj otwartą przestrzeń do samej góry, jak widzimy ponad sześć metrów. Tu zostały jeszcze stężenia, które podtrzymują ścianę do momentu, aż zakończymy montaż poszycia. I co? Wydzielona sypialnia, tam wydzielona łazienka, otwarta przestrzeń. Tutaj idziemy, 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 będziemy się wspinać po schodach. Wejdziemy na górze, ekipa nie zostawiła drabiny, więc nie pokażemy poddasza. Mamy tam otwartą taką antresolę nad salonem i zamkniętą sypialnię.
Domek moim zdaniem poszedł bardzo ładnie. To, co tu widzicie, stanęło w trz-, ile? cztery dni. Także pracujemy coraz szybciej. Jeśli chcecie budować jeszcze w tym roku taki domek, jesteście zdecydowani, żeby zacząć to od zaraz, być może jesteśmy w stanie wcisnąć taki montaż jeszcze w wakacje, a jeśli nie, to jesienią na pewno zapraszamy. Możemy postawić go w stanie surowym, w stanie deweloperskim lub nawet pod klucz. Na pewno zrobimy to szybko i solidnie. Chcecie się dowiedzieć więcej o naszej ofercie, wejdźcie na stronę. Chcecie zobaczyć więcej filmów, wejdźcie na YouTube'a. Chcecie zobaczyć więcej zdjęć, wejdźcie na Facebooka. Chcecie ze mną pogadać, przyjedźcie do biura Aleje Jerozolimskie dwieście sześćdziesiąt. Do zobaczenia, piąteczka.